Prosiłbym o materiał numer trzy.
Jedziesz z tą kur...
Akurat to jest coś, co mnie męczyło. Wydaje mi się, że wydaje, wydaje mi się, że wywiad to jest yy, dobry moment do tego, żeby, żeby o tym powiedzieć. <clears throat> Dobra okazja. Na przykład, to jest moja subiektywna opinia. Mnie męczy to, że ludzie zarzucają Julii, e, że bardzo szybko pozbierała się po Kacprze, bo przecież, nie wiem, miesiąc po zaczęła się spotykać z Filipem. E, ludzie mówią, ludzie wiesz, ludzie mają ją za... No, no ciężko tutaj użyć jakiegoś przymiotnika, natomiast no ludzie tego po prostu nie akceptują, tak? Nie, nie akceptują tego, mówią, że biedny Kacper, e, który, który wiesz, który e, teraz cierpi, bo widzi, jak ona, e, jak ona się z kimś spotyka. Hola, hola. Ona znalazła jedną osobę, z którą się spotyka. Spotyka się z jednym gościem, są ze sobą szczęśliwi, zresztą ja to widzę, ludzie też pewnie, gdyby chcieli to widzieć, to by to zobaczyli. A Kacper chodzi, publikuje jak to nie, wiesz, co melanż nie wyrywa innej dupy, mówi o tym, że się zakochał na wakacjach i, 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 i co? I to jest już w porządku? Ktoś, ktoś sobie układa życie z jedną osobą, z którą widać, że jest szczęśliwy, tak? Po tym jak się rozstali, A i, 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 i co? I, i, i to nie jest okej, a, a jego zachowanie jest okej? Nie wiem, po prostu kurwa, ja już się pogodziłem z tym, że w internecie ludzie bardzo łatwo wydają wyroki.
I na samym początku, z racji tego, że dałem mocny kon...
Ale dałeś kombo, dałeś kombo, bo tutaj faj, bo tu fajnie by było to oddzielić i zacząć od pierwszego tematu i od, od drugiego.
Tak. Od... Okej, możemy tak zrobić. Jakie jest twoje zdanie na temat, no w takim razie pytanie, jakie jest twoje zdanie na temat e, właśnie komentowania e, twojej walki w taki, a nie inny sposób przez Marcina Dubiela, a później przejdziemy do kolejnego pytania.
E... No to już mówiłem o tym na konferencji. Marcin tam później też wymijająco na to wszystko e, odpowiadał.
Z tego co wiem, też cię przeprosił podobno.
No w trakcie konferencji, ale ja w Marcina przeprosiny tak średnio wierzę, bo to były takie przeprosiny od niechcenia. Bardziej wydaje mi się, że P R-owe przeprosiny niż, niż rzeczywiście żałuję tych rzeczy. A no dla mnie to jest śmieszne, że na przykład ostatnio miał, miał problem do Daniela Majewskiego, że, że w trakcie jego walki właśnie tam on po nim cisnął, a sam robił dokładnie to samo na mojej walce z Marcinem, z Marcinem, z Mateuszem. No dla mnie to jest coś, coś dziwnego, w sensie, że, że koleś, bo to była taka sytuacja, że na następnej gali chyba mieliśmy, mieliśmy razem siedzieć w studio i podchodzi do mnie i podaje mi rękę. A ja wcześniej słyszę i widzę e, nagrania, jak, jak krzyczy w trakcie mojej walki, jedziesz z tą kurwą, jedziesz z tym śmieciem. Ja zastanawiam się cały czas, jakie właśnie Marcin ma zasady moralne, czym on się kieruje w ogóle w życiu, jak e, za plecami, Krzyczy do kogoś, wyzywa kogoś od kurew czy od śmieci, a później jak się spotykacie gdzieś poza kamerami, udaje jakiegoś porządnego gościa i chce się przywitać. Ja, ja takim osobom ręki nie podaję. A
Czy uważasz, że Marcin jest osobą fałszywą?
no to, to już chyba nie trzeba się wypowiadać na ten temat. Wszystko, co powiedziałem, jest...
Fajnie by było, jakbyś tak zaakcentował.
Ja wiem, możesz ty to powiedzieć.
Okej.
E, więc, więc dla mnie to jest średnie zachowanie, dlatego też, też nie ciężko mi jest go obdarzyć jakimkolwiek szacunkiem. E, oczywiście też jako rywala go respektuję, bo, bo jest wytrzymały i jeśli o to chodzi, to, to spoko, no ale tak wiele razy już się w, na nim w życiu zawiodłem, że, e, że nie mam zamiaru mu dawać, że tak powiem, kolejnej szansy. Więc to jest pierwsza rzecz. A teraz przechodzimy do drugiej rzeczy, tak? E, tu chodziło Marcinowi o opinię w internecie na temat mojej byłej dziewczyny. I nie wiem, jak ja w ogóle mogę się odnosić do tego, co piszą ludzie w internecie, bo ja nie mam żadnego wpływu na to, jaki jest odbiór publiki na, na nowy związek Julii, bo jak, jak ja mam wpłynąć? Bo nie, nie rozumiem, jakie, co, co...
To może, może inaczej, może odpowiedz na samym początku na takie pytanie. Ym, Dubiel zarzucił ci, że Julka jakby znalazła sobie jedną osobę, mianowicie chodzi tutaj o Filipa, operatora Marcina, tam człowieka od kontentu.
No. Mhm.
E, natomiast ty e, jakby komentujesz jakby różne dziewczyny gdzieś tam w socjalach, lajkujesz, ewidentnie widać tam, że raczej tworzysz postać tego crushera, czyli takiego lo, lover, lover boy, nie?
Okej, no dobra. Dobra, rozumiem.
Wiesz, o co chodzi, nie?
E, no to wydaje...
Że, i te, że ty masz kilka, kilka dziewczyn na przykład gdzieś tam na horyzoncie, a ona ma jedną i że jakby
Okej. Tak, tylko to nie, nie ma mojego wpływu na to.